When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj zrobię taką ozdobę, którą można będzie powiesić na okno, na ścianę lub drzwi. Zawieszka, czyli ta ozdoba właśnie, którą będę dzisiaj robić, będzie na takiej tekturce. Ja już wycięłam z tektury koło. No, nie będę potrzebowała jakichś tam nie wiadomo jakich ozdób drogich. Będzie bardzo prosta do zrobienia, także każdy z Was będzie mógł sobie sam taką ozdobę zrobić. Zapraszam Was na taki filmik. Najpierw może obetnę sobie kawałek tej wstążki. Przetnę ją na pół, będzie mi łatwiej owijać yy, to koło takim wąższym pasem. No juta jest troszkę za szeroka. Ok, i takimi paskami będzie mi wygodniej owijać. Na początek sobie przykleję, tak żeby mi się nie rozwijała. Takim wąższym paskiem jest dużo łatwiej owinąć właśnie to koło, ponieważ to koło nie jest za szerokie. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Bardzo ładnie się to nawija. Bardzo ładnie wygląda, zobaczcie. Tekturka jest dosyć sztywna, a dodatkowo juta usztywni całe koło. Tak to wygląda.
Teraz zmierzę sobie, bo będę chciała zrobić y, kokardę. Jaką kokardę, jaką, y, no nie będę tutaj Wam długości podawać, bo po prostu trzeba ją dostosować do, do wielkości koła. Ja może zrobię taką większą, mniej więcej zmierzę. Dobrze. I podklejam klejem na gorąco, żeby mi się tutaj ładnie skleiła. Teraz biorę kokardę w ten sposób i sklejam ją klejem. Przekręcam ją na drugą stronę i tutaj tak samo daję klej. Teraz odmierzam mniej więcej, jaką długą chcę tą ozdobę. Obcinam rogi z jednej i z drugiej strony i przyklejam do kokardy klejem.
Wywijam jeszcze tutaj, bo ona jest bardzo szeroka, więc tutaj też ją podkleję z jednej i z drugiej strony. I teraz dodatkowo zwiążę kawałkiem drucika. Całość po prostu z, razem z drucikiem przymocuję do ozdoby. Do tego koła, które, które do koła, które już zrobiłam wcześniej. Mnie ogólnie podoba się juta, ja w ogóle uwielbiam ten materiał i wszystkie ozdoby zrobione właśnie z juty. Te dwie ozdoby mają już gotowe takie druciki, więc za pomocą tych drucików przyczepię właśnie te ozdoby. Szyszki jeszcze tutaj mam też. O. Tutaj przyczepię na środku Na środku yy, kokardy. Ozdoba jest bardzo leciutka. Yy, tutaj są kuleczki styropianowe, też bardzo lekkie. Dołożę sobie tu parę takich kuleczek. Klejem gorą- na gorąco przykleję. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze jak używam kleju na gorąco, to muszę sobie poparzyć palce. Chyba że macie jakiś złoty środek, żeby się nie sparzyć. Okej. Parę kuleczek. To możecie pisać. Piszcie. <laughs> Co zrobić, żeby zrobić ozdobę klejem na gorąco i się nie poparzyć. Jeszcze jedną może dołożę. Ale powiem, że bardzo ułatwia pracę klej. Ok, jeszcze tutaj. I może jeszcze tutaj dołożę jedną. Ok. Na bogato. <laughs> I teraz słuchajcie, użyję tych styropianowych gwiazdek. I poprzyklejam je. To tu, to tam.
Piękne są te styropianowe ozdoby. Muszę ją tutaj. Okay. I jeszcze tutaj. Dobra. Kochani, skończona ozdoba. Ozdobę zawiesiłam na druciku. Oczywiście można wbić osobny gwoździk i, i ją powiesić, no nie wiem, też na sznureczku, czy na jakimś druciku, tak jak ja to zrobiłam, czy jeszcze inną jakąś zawieszkę zrobić. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że ozdoba na ścianę Wam się podoba. U mnie wisi na ścianie, można ją dać też na, na drzwi, jak już mówiłam, czy powiesić w oknie. Serdecznie Was jeszcze raz pozdrawiam. Dziękuję za wszystkie piękne komentarze, za wszystkie łapki w górę. Pozdrawiam Was serdecznie trzeci raz i zapraszam na następne filmiki. Pa!
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.